Smacznego, kotki. Oto pluszowy hydraulik Mario i pluszowy niebieski Sonic. Takie mas pluszowe pluszaki kupiłem, mas maskotki kupiłem yy, na targach rolniczych w, w Gliśnie. Figaro to są maskotki. Słuchaj, Kropka, musimy porozmawiać. Spokojnie, kotku, spokojnie. Najpierw dwa lata temu kupiłem pluszowego hydraulika Mario na targach rolniczych w Gliśnie, a później w tym roku, dziesiątego maja w sobotę, kupiłem także pluszowego Sonika. Zapłaciłem za takie maskotki. Boisz się mnie czy co? Ciii. Ciężko cię widać, co widać w tym cieniu. Widzę, że dziś podała poduszka kotku. Ten przeklęty kaszel. Oj! Na szczęście nic się nie stało po tym, jak natknąłem w doniczkę. Dobra, starczy na razie tego nagrywania. Dziękuję, Kropko.